Podświadomość nie rozróżnia prawdy od fałszu. To może być szokujące, ale Twój umysł podświadomy nie analizuje, czy coś jest prawdą, czy fałszem. Akceptuje absolutnie wszystko, co powtarzasz wystarczająco często i uwaga, bardzo ważne, z emocjami. Im więcej emocji, tym prędzej zapisuje się w podświadomości. No to działa oczywiście w dwie strony. Jeśli na przykład wmawiasz sobie, jestem beznadziejny, podświadomość to przyjmuje, ale jeśli na przykład codziennie powtarzasz sobie, mam w sobie ogromny potencjał, z czasem zaczyna to uznawać również za fakt. Taki dowód. Pomyślmy na przykład o filmach, o horrorach. Wiesz, że to jest film, wiesz, że potwór na przykład w tym horrorze nie istnieje, a mimo to twoje serce bije szybciej, na przykład pocisz się, czujesz strach. No to dlaczego? Bo podświadomość reaguje na obrazy i emocje, a nie na logiczne fakty. To właśnie oznacza, że możesz świadomie programować swój umysł poprzez wizualizację, afirmacje i pracę z emocjami.